Dzień dobry, znajdujemy się w strefie egzaminacyjnej. W tej chwili pojazd prowadzi pani Ewa Gębarowska. Jeździmy w zimowych, bardzo trudnych warunkach. I na najbliższym skrzyżowaniu proszę, na sygnalizacji świetlnej proszę zawrócić. Teraz został zrobiony błąd, ponieważ przy skrzyżowaniu nie można wykonywać tego manewru z włączonym kierunkowskazem. To był błąd. Więc musi się zatrzymać, zatrzymujemy się, to również było źle. Tutaj po prawej zatrzymamy.